Prezydent Rzeczypospolitej powinien być blisko problemów i przede wszystkim powinien nie tylko rozmawiać z ludźmi, ale powinien proponować konkretne rozwiązania. Niestety dzisiaj mamy sytuację, w której biała flaga powiewa nad Pałacem Prezydenckim, prezydent jest niemy. Zamiast angażować się w to, co najważniejsze, czyli w rozwiązywanie problemów i stać blisko ludzi. A my jako samorządowcy mamy dokładnie takie same problemy. Dzisiaj rozmawialiśmy z panią burmistrz, ja wcześniej rozmawiałem z panem prezydentem Bydgoszczy i dzisiaj wszyscy martwimy się o to samo. Martwimy się o miejsca pracy, martwimy się o zdrowie. Rozmawialiśmy tutaj o sytuacji w Solcu i o liczbie zachorowań. Tych na szczęście było mało, ale wszyscy oczywiście przez cały czas o tym myślimy. Myślimy o szansach na rozwój, zwłaszcza w kryzysie gospodarczym, który na pewno nastąpi. Tutaj w Solcu Kujawskim mamy park przemysłowy, mamy bardzo dużo firm, które zainwestowały i bardzo dobrze, bo dzięki temu rozwija się cała okolica. Ale mamy oczywiście problem z drogami, z S10, która była wcześniej w planach. Niestety obecny rząd ją wyrzucił z tych planów, która mogłaby połączyć miejscowości tutaj na Kujawach z miejscowościami również na Pomorzu, które mogłyby przyczynić się, ta droga mogłaby się przyczynić do szybszego rozwoju całego regionu. No niestety tego typu inwestycje rząd wykreślił ze swoich planów, a to są inwestycje, które sprzyjają rozwojowi gospodarczemu, a właśnie w tych trudnych czasach, które przed nami, zdynamizowanie rozwoju gospodarczego będzie niesłychanie istotne.
Szanowni Państwo, co łączy Solec Kujawski, Warszawę i Bydgoszcz? Oczywiście Wisła, nad którą wszystkie trzy miasta leżą, ale także łączy ta dzisiaj omawiana droga S-10, droga śmierci, jak to dzisiaj już padło. Akurat jestem upoważniony do tego, aby w sposób szczególny na ten temat mówić. Jedna moja koleżanka jest prezes miejskiej spółki, tutaj niedaleko właśnie straciła życie w wypadku samochodowym. To jest droga, która jest priorytetowa dla bezpieczeństwa, dla komunikowania, ale także dla rozwoju gospodarczego. A wiemy, jak dzisiaj, w tej pandemii, gdzie walczymy o zdrowie, walczymy o życie i na tym jako samorządowcy skupiamy się, aby przeciwko tej zarazie być skutecznymi, ale myślimy też o przyszłości rozwoju gospodarczym, bo bez tego będziemy biednym krajem skazanym na nicość. Stąd ta droga to jest droga, która otwiera nam okno szeroko na świat w kierunku Szczecina, w kierunku Warszawy, jest bardzo potrzebna. W 2015 roku cieszyliśmy się, zostały podpisane wszystkie umowy na drogę S5. Jeszcze nie wybudowaną, ma około 2 do 3 lat opóźnienia, ale także były podpisane już dokumenty przetargowe dotyczące dokumentacji drogi S-10. Niestety minęło 5 lat i jesteśmy w tym samym miejscu.